No, mamy trolla. Dawno już z trollem się nie bawiłem, ale raczej tutaj nic nowego nie będzie. Zobaczmy, czy można... O, da się dalej wydobywać rzeczy za pomocą niego. No, na przykład tu mamy złoże miedzi. I chłop będzie nam to wydobywał. Proszę bardzo. 30. I ciul. Świetnym jest kopaczem. Polecam serdecznie. I to nawet można bez kilofa wydobywać taką miedź. No, to nie tylko miedź, tylko inne jeszcze rzeczy. Oczywiście można zginąć przy okazji. Tutaj sobie wykopię tą miedź. To już chyba jeszcze jest dużo złoża miedzi. Miedź się zawsze przyda. Już przestał mnie atakować, nie wiem dlaczego.
Bez staminy trochę ciężko. No dobra, już jest troll rozwalony. Trochę to zajęło, nie sądziłem, że aż tak długo. Będę musiał tutaj wybudować tymczasową bazę na złoża, które <laughs> udało nam się wydobyć. Trzeba ten teren zaznaczyć w ogóle na mapie, żeby się później nie stracił. No to dobry teren jest. Pozbieramy jeszcze przedmioty, bo ich jest bardzo dużo. No i dobra, tutaj drewno mamy, także budujemy. No tutaj też ciężar naszej postaci jest, także trzeba pozbierać to, co najcięższe. A to też zajmuje trochę czasu, a taka zabawa z trollem nawet pożyteczna. I zbieramy dalej przedmioty. Dobra, może odpocznie w końcu. No ale coś się przeskakuje ten komfort. No, tu jest komfort 3. Coś z tym komfortem nie to jest. Niech odpocznie.